Dzień dobry kochani, jak dobrze wiecie, ostatnio Dzikens kupił mi auto taką furkę, więc widzowie, musimy mu się jakoś odpłacić i kupić mu także furkę, chociaż... <laughs> Przepraszam. Chociaż wiecie o tym, że on to kupił dla mnie dlatego, że dodałem go do rodzinki, w której jest pełno samochodów. Na przykład takie Lambo Huracan, które jest rozdupcone w trzy iskry. Ogólnie jak tu jeździłem, widzowie, to możecie zobaczyć, tam był jakiś napad. Zaraz zobaczymy, czy w ogóle dalej trwa. Chyba tak, bo jest pełno tam policji. Tam jest jakiś, nie wiem, kot czarny, nie wiem, o co tam chodzi. Ale widzowie, ruszymy tam. O kurde, jaki piękny zachód słońca. Zobaczmy. Tutaj widzowie widzę samochodziki, które oni wchodzą sobie na dach i strzelają do policji. O kurde, będą do mnie walić? Co jest, widzowie, ale tu jest Armagedon. Pełno kasojadów tutaj jest. Ale dobra, walić to, nie wiem, jakiś mocny napad, chyba największy, jaki kiedykolwiek widziałem na tym serwerze. Pojedziemy tutaj, bo on dodał ją, czyli BMK dodał do rodzinki, także sprawdzimy, widzowie, jak ona wygląda i nią może sobie ruszymy, żeby zrobić takie reunion troszeczkę, nie? Cześć chłopaki, kocham was wszystkich, jesteście piękni. A mnie nikt nie lubi, widzowie, a może ten gościu? Siema mordeczko, lubisz mnie? A, dobrze, rozumiem, z fartem. Dobra widzowie, która to była furka? BMW, tu będzie W8, to chyba jest to. Nie ma numeru rejestracyjnego, ale to jest chyba to. Także zapinamy pasy. Paliwko mamy, także ruszymy tym sobie do sklepiku z samochodami. Ale zanim ruszymy, widzowie, wejdziemy może sobie tutaj w sklepik, bo z tego co słyszałem, skrzynek już nie ma. A nie, są jakieś skrzynki, zobaczcie, ale coś o skanowaniu. A nie, jest skanowanie, no to o co tu chodzi? Skanujemy, jak tam coś gównianego wypadnie, czyli widzowie, jak coś wam gównianego wypadnie, to nie musicie tego odbierać, ale dopiero później... Oh shit, motherfucker! Ej, widzowie, nie podobają mi się ogólnie te felgi, ale to są chyba takie świecące. Sprawdzimy je dzisiaj, także zostawimy je. To są, musimy sobie je wziąć za 1500, także odkładamy do przedmiotów, ale jasne, widzowie, otworzymy jeszcze jedną. Jak mi coś tutaj wypadnie ciekawego jeszcze, to widzowie, orangutana wam specjalnie zrobię. <laughs> To nie macie orangutana. Trzymaj tak kciuki, trzymaj tak kciuki. Dobra, raz nam się chyba tylko, widzę, poszczęściło, także walić to. Ale pamiętajcie, że oczywiście rejestrując się z kodem macie takiego Majestic Premium na 7 dni za darmo, także Vanderek, oczywiście kod przy rejestracji, wpadaj do opisu, widzowie. A jak to zrobić, widzowie, jak się zarejestrować, jak zagrać, posłuchajcie. A ty oczywiście, widzu, możesz ze mną zagrać w tym serwerze, wchodząc w link w opisie i oczywiście rejestrując się z moim kodem Vanderek. I pewnie zapytasz, co dostajesz, bo dostajesz 50 tysięcy dolarów na start i VIP Platinum na 7 dni, także się opłaca. Wpadaj do linku w opisie, a jak zapomniałeś się zarejestrować z tym kodem, to wpisz na czacie /promo spacja Vanderek i dostaniesz tak samo tę nagrodę. Dobrze, to my ruszamy, widzowie, i dodamy te felgi może Dzikowi do samochodu, właśnie. Widzowie, dlaczego ja o tym od razu nie pomyślałem? Mamy dobry budżet dzisiaj do tego zakupu, także ruszamy. Mam nadzieję, że będzie dla nas szczęśliwy, znaczy nie dla nas, tylko ogólnie będzie szczęśliwy za to, że dostał taką super furkę, ale za to, widzowie, zapomniałem, bo jak pojedziemy znowu skieprzę coś, musimy pójść tutaj, musimy pójść postać tutaj, musimy kupić miejsce garażowe za 4... Dobra, no w sumie mam już tyle aut, widzowie, że nie zdzierżę. Może dzisiaj jakieś sprzedamy, bo niektóre nam są niepotrzebne. Kurwa, Żyjemy. Nie wiem, widzowie, ile on dał za tą BMK, ale pewnie dużo, niedużo. Sprawdzimy to tutaj może, ale my nie będziemy patrzeć na to, ile on nam dał, ale będziemy patrzeć na to, ile my damy z tego serduszka tutaj. Wchodzimy w premium oczywiście, <laughs> może takiego jakby mu takiego Matiza kupić na takich felgach dużych, ale chyba się nie będzie dało, widzowie, chyba się nie będzie dało. GTR też spoko, ale widzowie, mamy lepszy budżet. Może on coś o Porszaku kiedyś, widzowie, gadał ze mną IRL. Może Porszaka jakbym wziąć, bo on wziął to. To patrzcie, to idealnie ta sama cena praktycznie jest, widzicie? Ale się zgrało. G-klasę on ma G-klasę, ale nie ma jeszcze Panamerki, także bierzemy w kolor pomarańczowy i kupujemy. Kupujemy, widzowie, nie ma to tamto. Jedziemy w tym od razu na tuna. Sprawdzimy, czy możemy takie felgi mu założyć, bo to, widzowie, nie będzie taki zwykły tuning, bo jednak to będzie tuning pod niego. Felgi będzie miał świecące, a co się świeci, to piękne są rzeczy. Ej, o dziwo, nikogo nie ma w warsztacie. Dobra, Dodgers, co to są Dodgers? Oh shit, widzowie, to są jakieś takie stylizacje, widzicie? Ale niewidoczne są. Okej, mamy koła. Standardowe, oponowe, drugopony, niskoprofilowe. Kurde, jakie tu było firmy, widzowie, nie wiem. DX Beast. DX-y, DX-y, DX-y. A bo ja jestem głupi, widzowie. A są tutaj, w grubych oponach. Dobra, która to jest? Żadna z tych. No to co, widzowie, w topę mamy. Mamy bardzo dużą wtopę. To kupimy mu może jakiś zderzak przepiękny, no. Nie będziemy już tak żydzić. O, a tu jest ich dużo. Dokładki się zmieniają. Dobra, widzowie, bierzemy to. Zderzak tył. Tutaj trochę już się zmienia. Taki dyfuzor, wow. Dobra, bierzemy ten. Nie ma co, widzowie, tutaj oszczędzać. Nie ma co oszczędzać. W progi karbon, no bo co? A nie możemy karbonu. Dobra, to bierzemy takie, no. Niech ma to, co ma. Wydechy czarne. Mamy takie albo takie. Czarne będą pasować, widzowie. Czy rama jest tam? A to jest dechroming. Tak, dobra, dechroming musi pójść, żeby to był shadowline. Przebiegnie shadowlining, więc widzowie, bierzemy shadowlining i maska czarnej nie chcemy. Chyba że... O kurde, dobra, taką chcemy. Bierzemy tą. Widzowie, ja już prawie kasy nie mam, ale co mnie to obchodzi? To jest dla mojego przyjaciela. Mojego przyjaciela, dlaczego by nie? Skrzydło. Co to za skrzydło jest? Co tutaj mamy? Nie mogę tego kupić. Dach jest czarny. Panorama, panorama musi być. Tanio, to bierzemy. Dodatkowa wyściółka? Aha, takie coś tu. Tylko już jest 150 koło, no już, powaliło was chyba. Cieniowanie to już wiadomo, że musi być. No tutaj musi być beton, beton, betoniarzy, widzowie. Żeby go nie było widać, co on tam, widzowie, hustleruje sobie w autku. Także bierzemy. Co tu jeszcze mamy? Neony, klaksony, tablica rejestracyjna. No musi być czarna, no. Żółta na czarnym. Widzowie, wybombiłem się z całej kasy. Może jeszcze w tym odcinku, ale wątpię zobaczyć to, więc zobaczycie to albo u mnie na kanale, albo u niego, także widzowie, zobaczmy, jak ta furka wygląda. No, Panamerka pięknie się tutaj prezentuje, także widzowie, podjedziemy do kogoś, zapytamy, czy furka może spodobać się naszemu koledze. Może jakaś gold digger spotkamy? Coś ten tego?
<laughs> Już Ej, mordeczki.
Co tam?
Słuchajcie, mam pytanie, bo kupiłem furkę dla kumpla, nie?
No.
I powiedzcie, spodoba mu się?
No.
A dostanę od niego całuska?
Nawet w dupkę.
W dupkę?
<laughs>
A to aż tak, no to chłopie, no to kupię mu takie drugie, żeby mieć dwa.
To kupuj.
To z fartem.
Siema.
Słyszeliście, że w dupkę dostanę całuska od dzika? Dziku, trzymamy cię za słowo. Widzowie, piszcie w komentarzach Dziku, oznaczajcie go i trzymamy cię za słowo. A tu dalej jest napad? Chyba widzowie już nie ma, tu mnie ktoś pituje. Oh shit, motherfucker. Co tu się odwaliło? Co tu się jakiś Armagedon stał?
No właśnie też się... O, <laughs> nie wiem właśnie też.
<laughs>
Ale widzę, że się dużo dzieje.
Wszystko w porządku?
A co się działo?
Proszę rozjechać się, proszę się rozjechać.
No wszystko.
Dużo się tu działo.
No ale co tu się działo?
Proszę pana, atak bombowy.
Strzelanie się działo.
Kosmici zaatakowali Ziemię.
Co wy gadacie?
Proszę się rozjechać.
Dobrze.
Nie mam broń w sobie, ale mam amunicję.
A, ła, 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 ła! Widzowie, co tu się dzieje? Kurczę, jakiś Armagedon się dzisiaj stał. Kupujemy. Napraw transport, naprawiamy. Pyk, pyk, widzowie, majstersztyk. A oczywiście trzeba zatankerinować. Tutaj wchodzi paliwo premium. Premium, widzowie. A, zalejemy mu pół baku, co mnie to obchodzi? Niech sobie sam zatankuje. Pyk, zatankowane i jedziemy. To jest chyba auto widza, widzowie. Zostawił i odpalone i otwarte. Cholera. Zamknięte, zamknięte, widzowie. Cia.
Łoci.
<laughs> No właśnie, taką mam reakcję, widzowie. Dziękuję wam za oglądanie jakiejś sali vintage. Czy on nas podniesie, widzowie? Czy on tak sobie po prostu stanął? Nie wiem. Ale widzowie, dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, rejestrujcie się z kodem VANDEREK w opisie, bo jak się nie zarejestrujecie, to jesteście kaszojadami i lubicie Roblox. A jak lubicie Roblox, to też się zarejestrujcie. Proszę was, z całego serduszka. O, tu, tego mojego małego serduszka. Zapraszam na serwer Elo Bets.